Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj przygotuję szybkie kluski bazyliowe z twarogiem. Bardzo proste do przygotowania, pomysł na obiad czy kolację, kiedy inne pomysły nam się skończą. Do tego jakieś fajne dodatki, sałatka, surówka i naprawdę bardzo fajny i ciepły posiłek. Raz, dwa pojawi się na stole. Przepis i składniki, jeśli Wam się ten posiłek spodoba, podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz już filmik, w którym pokażę, jak to danie przygotowuję. Zapraszam. Do dużego garnka wlewam dość sporą ilość wody, tak jak na kluski, i zagotowuję ją, a sama w tym czasie przygotuję ciasto. Zanim je zrobię, woda powinna być gotowa. Będzie to rzeczywiście wersja bardzo szybka. Zazwyczaj siekałam bazylię, dzisiaj skorzystam z blendera, zobaczymy, jak to wyjdzie. Później podzielę się wrażeniami. Zaczynam oczywiście od świeżej bazylii. Zerwałam kilka gałązek. Tak na oko będę potrzebowała dwie łyżki posiekanych liści bazylii. Odrywam je teraz od gałązek. Biorę same listki. Jak się domyślacie, pachnie obłędnie. Liście umyję teraz, delikatnie osuszę ręcznikiem papierowym i zaraz wracam. Umyte i pachnące już gotowe. Będę potrzebowała także ćwiartkę małej cebuli. I teraz tak, cebulę zazwyczaj kroję w drobną kostkę lub bardzo drobno siekam. Bazylię, te, bazylię także bardzo drobno siekam. Po prostu zwijam listki w rulonik i ostrym nożem kroję w bardzo drobne paski, a następnie z grubsza siekam. Szybko i ostrym nożem. Dzisiaj jednak skorzystam z blendera, bo tak czy tak będę z niego korzystać przy robieniu ciasta i chciałabym przetestować wariant z blenderem. Zobaczymy, jak to wyjdzie i podzielę się z Wami wrażeniami. Najpierw cebula i od razu wrzucę wszystkie liście bazylii. Przykrywam i teraz pulsacyjnie będę to siekać, tak żeby oba składniki były dość drobno posiekane. Zadziwiająco dobrze, szybko i bezproblemowo, właściwie o to chodziło. Teraz pozostałe składniki. Dodaję tutaj teraz kostkę twarogu, dowolny, chudy, półtłusty, tłusty. Ja zazwyczaj biorę półtłusty, dzisiaj mam chudy, ale on jest taki bardzo fajny, wilgotny, więc mogę sobie na to pozwolić. Jeśli się zastanawiacie, jaki twaróg wybrać, to półtłusty będzie najlepszy, dwieście gramów. Do blendera wbijam jedno całe jajko, dodaję szczyptę soli. No i teraz całość miksuję na gładką twarogową masę. W braku, z braku blendera można sobie pomóc na przykład widelcem, rozdrabniając twaróg i przecierając go przez sito lub przecisnąć go przez praskę i dopiero taki mocno rozdrobniony dodać do posiekanej bazylii i cebuli i całość połączyć. Blenderem idzie to jednak zdecydowanie szybciej i sprawniej.
Tak to wygląda. Twaróg ma być naprawdę bardzo miałki, ma niemalże przypominać serek homogenizowany. Zbieram teraz zioła ze ścianek i raz jeszcze zmiksuję, tak żeby całość była możliwie mocno rozdrobniona. Tak to wygląda i na koniec mąka. Im mniej mąki, tym lepiej. Kluski będą takie delikatniejsze. Ja dodaję niepełne pół szklanki mąki, mąka pszenna pięćset bądź sześćset pięćdziesiąt. I po pomieszaniu pokażę Wam, jaką konsystencję powinno mieć ciasto. Takie dość gęste, ale dobrze nabiera się łyżką i właśnie łyżką, właściwie łyżeczką będę formowała kluski. Woda już się zagotowała, zatem można zacząć gotować, a ciasto pachnie przepięknie. Kluski będą naprawdę smaczne. Woda się gotuje, dopiero teraz solę ją do smaku wody morskiej, to znaczy tak, żeby po skosztowaniu była lekko słona. Dodaję niewielką ilość oleju i doprowadzam do zagotowania. Czekam, aż zacznie się gotować i dopiero wtedy zaczynam kłaść kluski. Łyżkę, właściwie łyżeczkę namaczam w gorącej wodzie z olejem. Nabieram porcję ciasta, formując takie małe, zgrabne kluseczki. Wkładam do wody. Jak widać, ciasto natychmiast odlepia się i spada na samo dno i bardzo szybko kładę kolejną kluskę. Jak widzicie, idzie to bardzo prosto. Wkładam łyżkę do wody, trzymam chwilę na dnie, następnie podnoszę i kluska sama pod swoim ciężarem opada na dno. Idzie to bardzo sprawnie i szybko. Z tej ilości ciasta i w takim większym garnku gotuję kluski na jedną turę. Na niezbyt dużym ogniu woda ma się gotować, ale niezbyt ostro i gotuję je trzy minuty od momentu wypłynięcia. A jeśli chodzi o wielkość klusek, to mogą być dowolne, większe, mniejsze, w zależności od tego, do czego te kluski mają służyć. Czy mają być na przykład dodatkiem do zupy, czy mają być daniem głównym, czy mają być na przykład dodatkiem do mięs, ryb i tak dalej. Więc wybierzcie sobie taki kształt, jaki chcecie. Ja dzisiaj podam je jako danie główne, więc kluski są takie trochę większe. Trzy minuty od momentu wypłynięcia, po czym wyłączam grzanie i łyżką cedzakową wyławiam je, przekładam na cedzak, przelewam ciepłą wodą i od razu podaję. Kluski te można podać w dowolny, ulubiony sposób, w taki, jaki zazwyczaj lubicie podawać kluski. O kilku alternatywach za chwileczkę jeszcze wspomnę. Dzisiaj podam je podsmażone na oliwie z cebulą, zatem pół małej cebuli kroję w bardzo drobną kostkę. Dzisiaj wersja bezmięsna, zatem tylko sama cebula, ale można dodać także dwa trzy plastry boczku bądź kilka plastrów dobrej salami. Pokroić je także w, w drobną kostkę i podsmażyć razem z cebulą. Rozgrzewam patelnię. Na niezbyt mocno rozgrzaną dodaję niewielką ilość oliwy z oliwek, mniej więcej jedną łyżkę, ale oliwy tyle, ile lubicie. I rozgrzewam ją razem z patelnią. Trzeba uważać, żeby jej nie spalić, bo wtedy danie będzie absolutnie niesmaczne. I na gorącą dodaję cebulę.
I co jakiś czas mieszając smażę na nie za dużym ogniu do czasu, aż cebula się zeszkli lub będzie rumiana, w zależności od tego, jak lubicie. Dla mnie tak jest idealnie, cebula nie jest zbyt mocno zrumieniona, ale jest trochę mocniej niż zeszklona, jest taka na pograniczu zrumienienia. I na tym etapie dodaję moje delikatne kluski bazyliowe. Bardzo ostrożnie, żeby ich nie rozwalić, mieszam z zawartością patelni. Och, jak to pięknie pachnie. Można zrumienić tak bardzo, jak lubicie. Ja nie chcę, żeby to było przypieczone. Kluski mają być delikatne, mają tylko złapać smak oliwy i cebuli. Wyłączam teraz grzanie, przypruszam solidną szczyptą czarnego pieprzu, po czym od razu, póki gorące, podaję. Można to także posypać tartym parmezanem. Ja uwielbiam sery, więc dla mnie ten dodatek jest obowiązkowy. Przed podaniem można skropić dość obficie dobrą oliwą z oliwek. Ja tego nie robię, wystarczy mi ta oliwa, która była na patelni. I zapewniam, że danie jest naprawdę bajecznie smaczne. Kluski są delikatne, o przyjemnym posmaku ziołowym od bazylii. Czuć tutaj także dobrą oliwę, podsmażoną cebulę, do tego tarty parmezan, no coś przepysznego. Teraz kilka słów o alternatywach, o których wspominałam wcześniej. Można tutaj dodać podsmażony boczek, podsmażoną yy, salami, podsmażoną chorizo, czy inne dodatki, które lubicie do podsmażanych klusek dodawać. Kluski można podać także w sosie. Bardzo dobrze będzie pasował tutaj sos serowy, ale przede wszystkim sos pomidorowy, taki z prawdziwych pomidorów lub yy, z pomidorów z puszki. No i kluski odnajdą się także bardzo fajnie jako dodatek do wszelkich zup. Ja najbardziej lubię je podawać do zup pomidorowych, ale do zupy robię te kluski dużo mniejsze, mniej więcej jedną trzecią wielkości, którą widzicie teraz na talerzu. Pobawcie się wariantami, kluski są naprawdę bardzo smaczne, delikatne i wydaje mi się, że jeśli raz je ugotujecie, to bardzo chętnie będziecie wracać do nich jeszcze wiele, wiele razy. Smacznego! Jak dla mnie absolutna bajka. Koniecznie spróbujcie.